Hej, w premierę witam się z Wami ciepluteńko. Dziś mamy kasę King na premierze. Zdrapeczka za złotóweczkę, w której maksymalnie możemy wygrać dziesięć tysięcy złotych. Yy, zasady gry są banalnie proste. Znajdujemy trzy takie same kwoty, wtedy wiadomo, że ją wygrywamy. A jeśli znajdziemy tron, no to wygrywamy dyszkę. Także byłoby mi bardzo miło, gdyby się udało znaleźć chociażby ten tron. Pokazuję Wam od razu legendę wygranych. jeden, dwa, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, sto. No i dziesięć tysięcy złotych, także przeskok jest kosmiczny. Aż o dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Wow! <laughs> To by było coś. No ale oczywiście nie nastawiam się na dziesięć tysięcy, chociaż przydałoby się, nie ukrywam. Tymczasem yy, powiem Wam jeszcze tylko to, że mam trzydzieści premierowych zdrapeczek, także trzymajcie mocno kciuki, możecie zostawić łapeczkę w górę, niech to będzie Wasze trzymanie kciuków za mój dzisiejszy premierowy draping. Ok, także ja już sobie wszystko składam. trzydzieści zdrapeczek, fajny pliczek. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Także ok, przybliżony obraz. Zaczynamy i drapiemy. A tu mamy pięć złotych, pięć złotych, dwadzieścia pięć, dwa złote, dwadzieścia pięć i dwa złote. Ok, no także wychodzi na to, że tu mamy puściuteńko. Idziemy dalej, kolejna zdrapeczka. O, troszeczkę tak oddalę. I drapiemy. sto złotych, dziesięć tysięcy, sto złotych, dwa złote, piętnaście złotych i dwadzieścia pięć. Ale wiecie co? Ja, so-, ja sobie tak myślę, że ja jeszcze ten statyw o, obniżę i teraz będzie jeszcze lepszy widok. O, teraz jest typowo z góry rzut, także będzie nam się to dobrze drapało. A tu mamy stówę, dychę, dwa złote, znowu stówę, dwa złote i dziesięć tysięcy. Także zdrapeczka pusta. A czekajcie, aha, literki kontrolne są tu na dole. Okej. Bo tak mówię, byłem ciekawy, gdzie one są, bo jeszcze mówię, kurde, drapię, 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 a nic nie ma. Dobra, drapiemy dziesięć tysięcy złotych, dwa złote, dwa złote, stuwa, no i dwa złote, moi drodzy, także mamy wygraną. Mamy dwa ziko. Sprawdźmy kontrolne, a kontrolne to są A A A. Także wszystko się zgadza. Mamy dwa złocisze. Ok. I idziemy dalej. Drapiemy. Tu mamy dwa, pięć, pięć, dwadzieścia pięć, dziesięć tysięcy i złotóweczkę, także pusto.
I lecimy dalej. dziesięć złotych, złotóweczka, pięć złotych, dwadzieścia pięć, dziesięć i złotówka. Także pusta zdrapeczka. Idziemy dalej. dwa złote, dwa złote, dziesięć złotych, złotóweczka, dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć. Także puściutko. A się nadrapiemy. <laughs> A się nadrapiemy dzisiaj. O, tu są już różne literki kontrolne, także nawet już mi się nie chce zbytnio tego drapać. <laughs> Bo szansa na główną to jest taka minimalna, że szkoda gadać. Ok, lecimy dalej. Dalej mamy pięć złotych, piętnaście złotych, pięć złotych, pięć... O, moi drodzy, pięć złotych mamy. Ale szał. Mamy pięć złotych w zdrapeczce. Zobaczcie, pięć, pięć, pięć. Mamy pięć złotych. I literki kontrolne to E, E, E. Okej. Także mamy już jakąś fajniejszą wygraną. Normalnie szał ciał. Idziemy dalej. Drapiemy, a tu mamy dziesięć złotych, złotóweczkę, piętnaście złotych, dziesięć złotych, dwadzieścia pięć i dziesięć tysięcy złotych. Także nima. Amba Fatima i zdrapki nima, ale za to jest kolejna. dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, pięć złotych, stuwa, stuwa i złotówa. <laughs> Ok, także pusto. I lecimy dalej. dziesięć, dwa, pięć, dwa i dwa, moi drodzy. Także mamy dwa złote wygrane. Ok. Literki kontrolne też to potwierdzają, także ok. Bardzo proszę. I lecimy dalej. A tu mamy dwadzieścia pięć, piętnaście, pięć złotych, jeden, dziesięć i dziesięć. Także tu już jest typowy miks. <laughs> Idziemy dalej. Złotóweczka, dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia pięć złotych, dziesięć, dziesięć i, i złotóweczka. Także pusto. Ok. I drapiemy dalej. pięć złotych, sto złotych, złotóweczka, stuwa, dziesięć tysięcy i dziesięć tysięcy. Także pusto. Lecimy dalej. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, sto, sto, jeden i jeden. Nie ma. Drapiemy dalej naszą kasę King.
<laughs> Co za nazwa śmieszna. dziesięć, dwadzieścia pięć, yy, jeden, dwadzieścia pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć, dwa i dwa. No także okazuje się puściutko. Dobra. Fajnie by było ten tron znaleźć, naprawdę. jeden, pięć, jeden, dziesięć, sto i pięć, także pusto. Lecimy dalej. A tu mamy jedyneczkę, stóweczkę, stóweczkę, jedyneczkę, piętnaście i złotóweczkę. Także moi drodzy, kolejna wygrana to złotówa. Zobaczcie. Także mamy tutaj zwrocik, złotóweczkę. Idziemy dalej i drapiemy pięć złotych, dwa złote, sto złotych, dwadzieścia pięć, pięć i jeden, także pusto. I drapiemy, drapiemy, a tu mamy pięć złotych, dwadzieścia pięć złotych, piętnaście złotych, złotóweczkę dwadzieścia pięć i piętnaście, także pusto. Drapiemy. dwadzieścia pięć, pięć, dwadzieścia pięć, pięć, <laughs> dwa i dwa. Także tu jest puściutko niestety. A mogłoby coś wpaść fajnego, a mogłoby. dziesięć tysięcy, dwadzieścia pięć, dwa złote, dziesięć tysięcy, dwadzieścia pięć i znowu dwa. Także jak widzicie, wszystko to samo w linii pionowej. Idziemy dalej. Złotóweczka, złotóweczka, stuwa, dycha i złotówka. Także mamy kolejną wygraną, moi drodzy. Kolejna złotóweczka do naszej, do naszych wygrywających zdrapeczek. Ok. I drapiemy dalej. Złotóweczka, dziesięć tysięcy, złotóweczka i złotóweczka. Także mamy kolejną wygraną. Kolejny zwrocik. Także złotówa. Proszę bardzo. Idziemy dalej. Kolejną mamy tak. Złotóweczkę, stówę, stówę, dwa złote, piętnaście i dziesięć tysięcy. Także miks. Zbliżamy się już praktycznie do końca, także no, szanse na tron są już mniejsze, ale jeszcze nadal są. A tu mamy co? Pusto. Tak jest. Także jest pusto. Drapiemy. Stuwa, dwadzieścia pięć, złotóweczka, pięć złotych, pięć złotych i dwadzieścia pięć. Także pusto. Ok.
Jest to, moi drodzy, przedostatnia zdrapeczka. Także zaraz wszystko się rozstrzygnie. pięć, pięć, dwadzieścia pięć, sto, sto i dwadzieścia pięć. No dobra. Także, moi drodzy, przyszedł czas na ostatnią zdrapeczkę. Także zobaczymy, co ta ostatnia zdrapeczka dla nas ma. piętnaście, sto, dziesięć, pięć, pięć i dziesięć. No wychodzi na to, że nic. <laughs> Także dobra, zróbmy sobie teraz, moi drodzy, od razu podsumowanie. I tak, tu mamy jeden złotych, jeden złoty dwa, trzy, pięć złotych, dziesięć i dwa. dwanaście złotych, moi drodzy, udało się odzyskać z dzisiejszej premiery. Także standardowo, jak to zdrapeczki za złotówkę, premiera jest <laughs> zaliczona z jakimś tam y, odbiorem. Może nie, nie połową, ale prawie połowa. No także mówię, premiera zaliczona, dlatego ja wolę zawsze wziąć mniejszą ilość tych zdrapeczek po złotówce, bo tam wygrać coś fajnego, no to jest jak znaleźć normalnie sto złotych na ulicy. <laughs> Dobra, moi drodzy, także mam nadzieję mimo wszystko, że Wam się podobało. Koniecznie zostawiajcie łapeczki w górze i zachęcam Was do subskrypcji kanału, wtedy nie pominiecie moich kolejnych zdrapkowych odcinków. Także jeszcze raz żegnam się z Wami, życzę wszystkim pięknego dnia. Na razie, hej, cześć. Pa, pa.